Cześć kochani, witam Was w kolejnym materiale. Dzisiaj miejmy nadzieję, że będzie szybko i krótko i na temat. Dzisiaj filmik o 10 kanałach, które podbiły moje serce, 10 kanałach, które będę chciała Wam polecić, podlinkować i prosić Was o to, żebyście zajrzeli, zapoznali się z materiałami dostępnymi właśnie na tych kanałach i żebyście zasubskrybowali, jeśli one również podbiją Wasze serca. Taki filmik u mnie pojawił się stosunkowo dawno, bo chyba na początku mojej działalności na YouTube pewnie już z rok strzelił jak nic. I wtedy pamiętam, polecałam pewną grupę kanałów. Oczywiście te kanały nadal polecam, jeśli jesteście zainteresowani, czyje to były kanały, o jakiej tematyce, to link do tego filmiku puszczę Wam na dole. I pamiętam, powiem Wam szczerze, że wtedy jak nagrałam ten filmik, a te filmiki z tymi kanałami polecanymi nie były tak powszechne wtedy jeszcze, to pojawiła się dosyć duża dyskusja na moim koncie prywatnym, w wiadomościach prywatnych i ludzie pisali do mnie, że okej, fajnie, że polecasz, ale czy ty się nie boisz tego, że ci ludzie przejdą, ci swoi subskrybenci tak się zafascynują jakimiś innymi kanałami, że przejdą do innych osób, zasubskrybują je i będą woleli oglądać te filmiki tych osób niż twoje. I powiem Wam szczerze, że już w tym momencie, że ja po prostu nie podchodzę do YouTube'a aż tak strasznie poważnie i dla mnie na przykład to nie jest zasada, nie polega to wszystko, ta działalność na tym, żeby po prostu bić się o każdego subskrybenta. Oczywiście ja się cieszę z każdej nowej osoby, która mnie subskrybuje i chce mnie oglądać, bo wiem, że jednak te moje dyrdy małe do kogoś trafiają. Natomiast jeśli ktoś dzięki mnie polubi kogoś inny, jakiś inny kanał i stwierdzi, że ten kanał jest ciekawszy, to przecież macie do tego prawo i wcale nie będę o to zazdrosna, nie będę robić z tego tytułu jakichś problemów, ani nie będę odczuwać wielkiej tragedii. Bo tak jak mówię, każdy ma prawo do wyrażenia swojego zdania, do tego, żeby wybrać swoją drogę, to co Was ciekawi i tak dalej, i tak dalej. Więc to jest raz, a dwa, ja polecam kanały, ale broń Boże nie uważam się za jakiegoś guru, jakiegoś znawcę czy coś w tym stylu, po prostu mówię o tym, co w moim mniemaniu jest ciekawe i może Wy podzielicie moją opinię, może nie. Po prostu chciałabym, żebyście na to zwrócili uwagę. I to by było tyle tytułem wstępu. Jeśli chodzi o te kanały, to wspomnę o 9-10 kanałach, które w moim mniemaniu są naprawdę fajne. Ci ludzie mają talent, mają pasję, robią coś przede wszystkim i to jest powód do tego, żeby mieć do nich szacunek. Mają na siebie pomysł, chcą być aktywni i dlatego też warto do nich zajrzeć. I pierwszym takim kanałem, który bezwzględnie polecam, jest kanał chłopaków ze Chouette Fashion. Oczywiście wszystkie linki do kanałów, do blogów znajdziecie pod tym filmikiem. Jeśli chodzi o kanał tych chłopaków, to oni kręcą świetne filmiki. Po prostu dwóch chłopaków kręci takie filmiki, jak kręcimy my. Wszystkie tagi i tak dalej, haule itp. Itd. Do tego jeszcze mają fajny blog o modzie urodzie, w sumie głównie chyba o modzie. Oraz mają też sklep internetowy, w którym zaopatrza się pewnie już <laughs> połowa znanych blogerów, ponieważ mają tak świetne koszulki z oryginalnymi nadrukami, które są takie bardzo modne, jednocześnie gustowne i takie z pazurem moim zdaniem, dodające całej stylizacji takiego fajnego looku. Myślę, że warto zajrzeć na tą stronkę i <laughs> powiem Wam szczerze, że w tym momencie, tak jak wpisałam chłopakom pod którymś z komentarzy, który dali mi pod moim filmikiem, że po prostu ja już nie mogę się doczekać, aż urodzę Kubę, wrócę do swoich wcześniejszych gabarytów i będę mogła u nich zamówić jakiś t-shirt, ponieważ po prostu marzy mi się jakiś t-shirt z ciekawym, fajnym nadrukiem w ich wydaniu, ponieważ mają świetne pomysły i naprawdę warto jest wydać te pieniążki, żeby u nich taki t-shirt zakupić. No i tak jak mówię, link do ich kanału, do ich bloga i sklepu puszczę Wam pod filmikiem, więc to jest kanał numer 1. Kanał numer 2 to 1 Bisinka. To jest taka słodka, fajna blondyneczka, która podbiła moje serce filmikiem. Pierwszy filmik, który u niej obejrzałam, to był filmik z haulem lumpeksowym, w którym pokazywała rzeczy, które nie do końca podbijały serce, natomiast mówiła od razu, co ona będzie z nimi robić, jeśli chodzi o przeróbki krawieckie. I sobie pomyślałam, Boże, laska ma naprawdę fajny zmysł estetyczny, do tego jeszcze rzeczywiście widzi, operuje tą nomenklaturą typowo krawiecką, czyli widać, że się na tym zna, będzie to przerabiać, pewnie ma maszynę, umie szyć, myślę sobie, Boże święty, ja też bym tak chciała, ale pewnie i tak <laughs> Boże mnie nie obdarzył talentem krawieckim, więc nawet jakbym maszynę kupiła, to pewnie nic by z tego nie wyszło. Natomiast bardzo podziwiam takich ludzi, którzy potrafią sobie te rzeczy kupić w średniej jakości, a przerobić na takie świetne perełki. Później spotykamy takiego znajomego czy znajomą i sobie myślimy, Boże, ale ma fajnego ciucha, pewnie przypłaciła, albo że ta kasa była ogromna za tego ciucha, natomiast okazuje się pewnie, że często, że to jest po prostu czyjaś kreatywność, czyjaś praca i nie do końca duże pieniądze, więc to jest bardzo fajne. Kolejny kanał, który polecam, to jest Katarzyna Skibińska, też fajna blondynka, fajne recenzje, fajne haule, porównania, jeśli chodzi o kwestie kosmetyczne i tak dalej, i tak dalej, też możecie tam znaleźć. Podobna tematyka znajduje się u greene691, też haule, recenzje, tagi, bardzo lubię u niej oglądać tagi, ponieważ ona to fajnie tak spontanicznie mówi. Kanał następny to kanał, który pewnie pojawił się już we wcześniejszym filmiku, we wcześniejszym wydaniu tego filmiku. Natomiast moim zdaniem jest też świetny. I z tym kanałem uczę się teraz gotować zupy, bo muszę się przyznać na łamach całego YouTube'a, że ja jako przyszła matka nie potrafię w ogóle gotować zup. Boże nie obdarzy mnie talentem kulinarnym za bardzo, a do zup to już w ogóle. I teraz po prostu oprócz zupy pomidorowej nie potrafię i rosołu nie potrafię nic i będę się uczyć robić inne tam z magdalenkowymi frykasami inne zupki. Wiem, że tam jest przepis na zupę ogórkową i proszę o więcej zup dla dystalentu mojego, żebym po prostu mogła się nauczyć i pokazać, że ja też potrafię. Kolejny kanał, który polecam, to Stalowe Magnolie, też świetne recenzje, świetne komenty, świetne haule zakupowe, porównania kosmetyków. Można się naprawdę zainspirować, jeśli macie jakieś wątpliwości co do zakupienia bądź odrzucenia w ogóle tej możliwości zakupu danego kosmetyku, to też polecam. Podobna tematyka u Pauli G. I właśnie w ogóle to, co mnie strasznie cieszy u dziewczyn ostatnio, które oglądam, to to wyzwanie, bieganie to wyzwanie, czy wyzwanie to bieganie. I cieszę się, że jestem w ciąży, bo jakby mnie ktoś zatagował z tym, to Boże, aż głowa boli po prostu. Tam trzeba biec przez minutę, a ja bym się pewnie tak zdziałała, że masakra. W ogóle u Pauli ostatnio oglądałam to bieganie to wyzwanie i po prostu cieszę się, <laughs> że w chwili obecnej nie muszę tego robić. Wiem, jestem wredna, ale po prostu przy okazji nie mam talentu do biegania również. Kolejny kanał, przedostatni, który też bym chciała Wam polecić, to jest MakeUpandLook. I ten kanał dziewczyna podbiła moje serce, jeśli chodzi o śliczne makijaże, ponieważ makijaże robi proste, a bardzo fajnie dają efekt i nawet jej osoby, ja, która nie do końca się jakoś kocham w robieniu makijaży, raczej zawsze mam taką podstawę, to często się czymś zainspiruję i ten makijaż mi wychodzi idealnie taki jak u tej dziewczyny, bodajże u Justyny, więc myślę, że warto też się zasugerować. I ostatni kanał to Kitty Glamour, którą pewnie znacie ze swojej cudownych holi lumpeksowych. Dziewczyna ma tak świetne lumpeksy w swojej okolicy, że po prostu chętnie bym tam się do niej przeprowadziła. Co miesiąc kręci filmik o swoich holach lumpeksowych i te ciuchy są naprawdę przebojowe w niskich cenach i po prostu zazdroszczę jej naprawdę, bo też bym chciała mieć takie lumpeksy wokół siebie. Jedyne, czego mi brakuje u niej na kanałach, to to, żeby te rzeczy z lumpeksów pojawiały się w formie outfitów kręconych w filmikach, bo wiem, że ma ona też bloga, ale ja wolę to oglądać w formie filmików i żeby po prostu pojawiły się one częściej niż raz na miesiąc, ponieważ czekam na nie z wypiekami na twarzy. I to by było wszystko, moi kochani. To by były wszystkie kanały, które polecam. Oczywiście jest też mnóstwo innych, ale w tym momencie polecam tylko te, bo inne mi nie przyszły do głowy. Jeśli mi przyjdą, to oczywiście napiszę je pod filmikiem. I tak jak mówię, proszę Was o to, żebyście poświęcili odrobinę czasu, weszli na nie, zobaczyli, o czym ci ludzie chcą Wam powiedzieć i jeśli Wam się spodobają, to zasubskrybowali, bo robią coś, aktywizują się i to już jest powód na to, żeby trzymać za nich kciuki i ich wspierać. Wysyłam Wam gorące, gorące buziaki i do zobaczenia w kolejnych filmikach. Pa, pa!